Hej widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa. Od razu proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. Z nami jest dzisiaj Ksawery.
Siema.
Możecie go znać też z jego kanału albo z mojego odcinka, z Brawl Starsa. A tak w sumie myślę, czy my się już w gierce nie widzimy, bo dzisiaj nagrywamy iBoxing Simulator. Później wam wytłumaczę, o co w tym chodzi i ten, jak mi się Roblox załaduje, to się widzimy. Nara. Nie wiem.
No co do tego drugiego świata.
I co powiedzieć, że trochę już graliśmy, okej?
Że chcieliśmy przetestować i się wciągnęliśmy w grę.
A ja próbuję się do ciebie dołączyć.
Mam czapkę, która ma 8. Teraz
A ja mam czapkę, która ma 10.
I co to jest za czapka?
Pieniądze.
A, hajs wylatający z głowy.
Ale ja zenchantowałem.
Aha, bo ja mam 2. Ten hajs wylatający z głowy. O, gemy. Ale co dają w ogóle gemy?
Można, jak przejdziemy do następnego świata, to możemy sobie kupić, czekaj. W następnym świecie są te pety.
Nice. Prezent.
Widzowie, to się wszystko nagrywało. Udawajcie, że tego nie widzieliście. My już jesteśmy w grze i ten. I trochę już się rozwinęliśmy z Ksawerem, bo tak sobie pograliśmy po prostu. No, to my sobie tutaj gramy, mamy 11 kaski. Możecie również zostawić łapę w górę i subskrypcję. 11 tysięcy kaski, już 12. I widzowie, o co w tej grze chodzi? W tej grze chodzi o to, że otwieramy... Czekajcie, bo się... O. Otwieramy boksy i zdobywamy kasę. I jak widzicie, mamy kasę i takie diamenciki. I też może... I w następnym świecie będziemy kupować pety za te diamenciki. Więc będzie naprawdę fajnie. Myślę, że zrobimy z tego kilka odcinków. I jak mówiłem na poprzednich filmach, tutaj nie będzie wydawania kasy. Gramy z Ksawerem, jeszcze raz powtórzę. Ksaweru, możesz się odezwać.
Siema.
No.
Raz, dwa.
Siema, raz, dwa.
Ej, a ten.
Co?
Jak się enchantuje, bo jestem przy enchancie?
Zaraz ci pokażę, tylko musisz mnie znaleźć.
I nie wiem, i wypiłem sobie milion potek na damage'a.
Znajdź mnie, to ci pokażę. A gdzie ty jesteś?
O, mam nową czapkę.
Gdzie jestem? W tym drugim świecie.
Mhm. Słucham?
W tym drugim świecie, a przy enchancie.
A, przy enchancie, dobra.
Rozwalam tutaj boksy. Nie.
Gdzie przy enchancie? Widzisz mnie?
Nie. Nie.
Ej, chodź do enchantu. O, dobra, jesteś, widzę cię. Patrz, wchodzisz w enchant, wybierasz rzecz, masz ten duży hełm, pod tym masz enchant.
Enchant.
Enchant i łączysz sobie.
Nie. Enchant. Come on, come on, come on.
No, widzowie, trzeba pomóc Ksaweremu, bo ja już w tą grę grałem trochę, a Ksawery, no nie za długo gra. Chyba.
Grałem na innym koncie kiedyś, ale jestem w pierwszej krainie, więc tak nic prawie nie grałem.
No, grał na innym koncie. Ej, chłop, widzowie, chłop nam prezent zarąbał sprzed nosa.
O, jeszcze chłopa.
Widzowie, brakuje, musimy mieć 85 tysięcy, żeby przejść do następnego świata i mamy coś nowego. A diamenty są po to, żeby kupić pety w następnym świecie. Możecie też wbijać na Ksawerego kanał, Ksawery Jurkiewicz. Ma dwa kanały. Fajne są tam odcinki. Są też ze mną i z naszym jednym kolegą, który się nazywa Krasnal Borys.